Witajcie kochani. Dzisiaj znowuż mam problem. Datum, Simone. dziewiętnasty, dziewiętnasty sierpień. Dobrze po polsku. Yy, chciałam wam parę informacji przekazać. Yy, na stan dzisiejszy, właśnie ten okrągły z bąbelkami. Tutaj u nas w Hiszpanii prowadzili maski masowo yy, na ulicach, wszędzie, wszędzie, na plażach. Ludzie no zwariowali, turyści. Jak usiądzie sobie na, na ręczniku, na plaży maskę ściąga, no bo się opala, idzie do wody, maskę nakłada, idzie sobie popływać w morzu. Także ludzie, e, ludzi ogarnął jakiś szał, bo to jest szał, to jest jak wścieklizna dosłownie. E, e, z, aha, e, można było palić papierosy na ulicy czy, czy w kawiarenkach tych na dworze. Od dzisiaj i to, że w, tak E U podjęła, że niby w całej Europie, nie wiem, Polska też należy do E U, to będziecie wiedzieli. Także przyciskają jeszcze więcej, ludzie demonstrują, bomba jest naprawdę zapalna. Poza tym nie, ktoś tam sieje panikę, że Hiszpania głoduje, może na Wyspach tam Kanaryjskich, bo tam dostawy są przecież tymi promami, tak, nie mają tam swojej mąki i tak dalej, wszystkie właściwie produkty są na, na Wyspy Kanaryjskie dostarczane. Także nie wiem, jak tam wygląda, ale u nas tutaj y, w sklepach jest wszystko. Podejrzewam, że y, zakończy się no trzydziesty pierwszy, nie? August, ten y, sierpień. Także ludzie wywąchają, co jest grane, rzucą się na produkty. Także, tak mówiłam, zaopatrzajcie się, żeby być spokojnym w domu, żeby niepotrzebnie drażnić tych, którzy nie akceptują y, bez maseczki, tak? Teraz co oznacza maseczka? Teraz y, właśnie Gabi, y, miałam z nią nagranie, opowiadała, jak w samolocie lata osiem godzin, musiała w maseczce. Odbiło się? Odbiło się. Ostatnio dostała takie problemy, dos-, dosłownie zapchana była, oskrzela, mieliśmy ją na bazie dwa razy. I tam Rafael powiedział, te bakterie, które się rozmnażają poprzez oddech, wciągasz je automatycznie, po prostu płuca dostają w tyłek, tak, że nawet pojęcia nie macie. No, chcą osłabić ludzi, boją się tych demonstracji, boją się wszystkiego, boją się człowieka.
Gady boją się po prostu. Teraz są w takiej sytuacji, że nasilają się. No, nasilają się. I tworzą strach, lęk u ludzi, żeby oni wytwarzali tą energię. Wiadomo, potrzebują tą żywność. Głodny pada, a oni jeszcze chcą się podtrzymać. Także już Gabi jest nie całkiem, można powiedzieć, że już jest wszystko w porządku, jeszcze ma ataki duszności miała, tak? Gorączki nie było. Nie żeby tak gdzieś tam, to chodziło o to właśnie zaległe oskrzela i płuca miała. Przez to Rafał powiedział właśnie, to maseczki tworzą. Jeżeli to czynicie sobie, jesteście dorośli, to wasza wolna wola. Ale jeżeli, jeżeli zakładacie dzieciom, bo tak każą, to macie za to odpowiedzialność i potem co się stanie z waszym dzieckiem krócej albo później. A pomocy nie będzie. Zobaczycie, co w szpitalach się dzieje. Czy oni udzielają w tej chwili pomocy? Tam nie macie wejścia, jak stoicie przed szpitalem się w kolejce. <clears throat> Teraz mój mąż akurat przechodzi też taką fazę, bo on y, wszystkie sprawunki robi, wszystko załatwia, jeździ do miasta, a w maseczce musi wszędzie. Trzymają ludzi w kolejkach na dworzu, czy do urzędu, czy do poczty, wszędzie. Musi stać na dworzu w tym upale, w maseczce, tak? To przewrócić się idzie. A jak jest gorąco, pocisz się. Twój oddech jest bardzo y, wtedy no, inny, intensywniejszy. I e, no, też mówi, czuje się tak, jakby miał grypę, ale gorączki nie ma, bo mierzymy. No i to są objawy. I na pewno już z was dużo ma objawy tam, gdzie jesteście przymuszeni. Zobaczcie, wszyscy politycy, wszyscy gdzie oni noszą maseczki. Spotykają się, demonstranci są, tam nie ma, są tysiące, tysiące ludzi bez masek. I co? Chorzy? Nie. To jest <clears throat> jedna wielka bzdura. Chciałam wam zwrócić uwagę do ostatniej sesji z Weroniką. I, bo to nie jest na nagraniu. Jej mama jest zawsze przy niej, jak robimy sesję i ona nagrywa dodatkowo na komu całość mi, i mi przesyła. Bo ja tam właśnie, gdzie mówię, że teraz rozłączam się fonicznie, ale jesteśmy dalej jeszcze i tam mamy specjalne pytania i no, chcę wiedzieć, chcę wiedzieć dużo. I jeżeli ktoś, no może mi Pejta będzie umiał to, ten wycinek zrobić, żebym wam fonicznie wstawiła. I wam podaję jako ciekawostkę ostatnią, w ostatnią sobotę żeśmy mieli z Weroniką. No i tam właśnie poza, poza nagraniem, ale nagranie mam na komórkowej, dalsze.
Jako dowód, całe szczęście, dzięki Ela, żeś to zrobiła. Tam pytałam się o właśnie tego polskiego pana Rudego od zdrowia, jak to wygląda. I Weronika go zobaczyła, że leży z głową na biurku i pod głową pożegnalny list i alkohol był przy nim. No, czy to są symbolika e, czegoś, co nastąpi, czy symbolika jego upadku? I cak, w poniedziałek już poszła informacja, że on <clears throat> zakończył kaden-, nie kadencję, to jest złe słowo, no, że e, rezygnuje ze stanowiska. No ciekawa jestem, jak oni tam pobrali tyle milionów. Muszą oddać. Jak coś nie dociągnie, to nie wykona, musi oddać. Zobaczymy, jak, jak się rozwinie o niego. Uważajcie. Tak mówię, jak będę, jak będzie pytał, mógł mi ten wycinek, ten, to puszczę wam nawet fonicznie, żebyście wiedzieli, że to, co mówię, ta informacja już w sobotę była, a w poniedziałek oficjalnie się ukazało właśnie, że odchodzi ze stanowiska pan Rudy. Dobrze. Y nowości od, od Trumpa. Trump działa, bardzo intensywnie działa. Także być może, że wojska amerykańskie będą otaczały, właśnie chodzi o Europę, granice, żeby nikt im nie, spod palców nie uciekł i żeby nie dochodziło do scysji, bo jak zacznie ta ciężka, gwałtowna prawda wychodzić na wierzch, to może dojść do ciężkich zamieszek. Dużo ludzi nie będzie chciało tego przyjąć. Dużo ludzi będzie się tego bać, bo są w to wmieszani. E, banki zaczynają się powoli puste robić, robią ograniczenia. Mam tutaj jedna e, mi pani z Chicago dzwoniła, mówi, że takie problemy ma, żeby w ogóle jakiś przelew zrobić, czy, czy pieniądze wyputują się po co i na co. Nie chcą oddawać pieniędzy w bankach. <laughs> Wam powiem, sama przeszłam tą historię tutaj. Było to przed miesiącem, nagle moja karta nie działa, online banking nie działa, nic, wyłączone. Dwa tygodnie latania, pytania się, oni nic nie wiedzą w banku, no ciekawe, nie? Potem się okazało, że na jakiś tam, który, którąś wizytę, co się dzieje, dlaczego moja karta nie działa. Okazało się, że y, kupowałam w sklepie ruskim, Mariuszka się nazywa ten sklep. Oni się dopatrzyli, że ja jakiemuś ruskiemu pieniądze przelałam, kartą płaciłam tam, dlatego kartę moją zablokowali. To ja powiem tak, kto tutaj ma pierdolca już? Deep State już dostaje wariacji. Dobra, karta została odblokowana. Wczoraj przyszedł list polecony.
Skąd, od kogo, ale z tego banku, że likwidują mi konto bez wyjaśnienia. Mam dwa miesiące czasu na oddanie czeków, karty i tak dalej. Ale nie ma wyjaśnienia czy powodu. Nie ma nic. No więc mąż był w banku, pojechał dzisiaj. No termin zrobił, bo to trzeba termin przez maila, żeby z tym, z tą, z tą, no nie wiem po polsku jak się nazywa, z tą, do której tam się przynależy, nie? No to poszedł do szefa <clears throat> banku, położył mu ten list, a on nic nie wie, zgłupiał. Nie wie skąd i co, bo rzeczywiście jakiś P P, jakiś podpis, cyk, cak, adres, nic, tylko że z tego banku, nie? On nie wie, co się dzieje. No można się domyślać, może <laughs> wzięli na mnie oko, że ja tutaj uwalniam i to i, i nie wiem, nie wiem, problemy jakieś są robione, także to wyjaśnimy. Um, uważajcie na swoje pieniążki, zabierajcie skąd, ściągajcie, to macie w ręce, to macie w ręce, bo być może i zamkną wam, oni nie mają pieniędzy, mogą odciąć ludzi jeszcze i od tego. E, także teraz być, trzeba być bardzo, bardzo ostrożnym. Mm. No, y, zaczyna się taki ucisk. Y, zapraszam jeszcze raz, zwracam uwagę, oglądajcie Weronikę, oglądajcie Michała. Tam macie kopalnię wiedzy, przekazy do przodu, a na stan dzisiejszy przede wszystkim. To jest bardzo ważne wiedzieć, potem sobie porównywać, nie musicie w to wierzyć, porównywać, macie, wszystko jest ogłaszane, wszystko jest wam dawane. Potem co się staje, dużo się potwierdziło. Także wyjaśniliśmy też te, te, ten określenia, te pięć D, siedem D, jak to wszyscy gurus używają, tak, no to jest słowo ludzkie, wymyślone, także nie przejmujcie się tym, że nie przejdziecie do pięć D czy do siedem D jeszcze więcej. Może do Jezusa, bo on tam jest czeka. <laughs> Nie wiem. Każdy ma jakąś swoją fantazję i ideę. Pytacie się mnie ciągle w komentarzach, tam jest, bo odpisuję, ale zwracam uwagę, pod każdym nagraniem jest kontakt do mnie bezpośredni, tam jest, to jest adres mailowy. Zgłaszajcie się po informacje, jeżeli chcecie uwolnienia, a czy oczyszczenie, czy, czy odnowienie komórki macierzystej, zwierzęta i tak dalej. Oczyszczenie. E, powiem Wam jedno. E, Simone, gibst mi, wo, wo, wo wir haben den Freiheit? Bo wir haben, e, muszę Wam powiedzieć, że żeśmy oczyścili E, prezydenta Trumpa. Ma on się dobrze. I teraz żeśmy też do, odzyskał wolność i jest pełen sił, ale była naprawdę walka. Wejdzie to nagranie i wam powiem, który to, to numer jest. Yy, yy, yy. Czekajcie, tutaj, żebym nie zgubiła. No szukam. Nie, no to już tak daleko. Simone. Bo jest ten, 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 ten. A, mam, mam, mam. To wejdzie numer trzynaście, gdzie odzyskał wolność. Obejrzyjcie, jak tam ciemne siły z zewnątrz zaatakowały. Nie chciały po prostu dać wolności. Odzyskał. Simone oberwała wtedy. Numer trzynaście. Zapraszam. A oczyszczenie było... Ach, szukajcie sobie, oglądajcie i znajdziecie. Tam są jego, jego imię, nazwisko. Nazwisko nie. Imiona. Kto ma Donald, John, nie? No, także wspieramy go. Góra go wspiera. Bardzo mocno. Cywilizacje pozytywne wspierają. Istoty duchowe są też przy nim świetliste. Także idziemy pełną parą i wkrótce będzie wielkie bum, bum, bum. Czekamy na to. Wiadomo, wielu będzie się nie podobać. E, kościelnym na pewno nie, ale trudno. My nie kościelni, my chcemy żyć w radości, z naturą, w miłości. Bez strachu, bez zmuszania, bez jakichś innych, bez gadów. Także gady będą albo same odchodzić, albo będą zmuszane do tego. Zobaczymy, co czas nam przyniesie. Także jeszcze raz powtarzam, y, jakieś tam krytykowanie, że y, my bierzemy pieniążki za naszą działalność. Tak, bierzemy pieniążki. Piekarz też wam robi dobry chlebek, ale nie rozdaje go, musicie kupić za jego pracę, za jego materiał, za jego czas. I tutaj to się samo dzieje, a my jeszcze idziemy w niebezpieczne frekwencje. Tak jak powiedziałam, co ty mi dasz, że marudzisz, że ty chcesz za darmo? Za darmo, za darmo się rodzisz i umierasz. Jak kościołowi nie dasz, to będzie za darmo pochowany. Nawet to nie, za darmo nie ma nic. Jeszcze mamy powietrze do oddychania, chociaż nam trują, tak? To, co dochodzi, że właśnie coś dosypują, bo tworzą nieraz właśnie te, te chemtrails, Że ludzie wariują, ogłupiają ludzi, jakieś są chemikalia w tym. Widać to też po zwierzętach, bo nie, u mnie wszystko razem żyją, nie ma nic, a nieraz koty, u Petera to jest tak samo, czy u sąsiadów, też, bo rozmawiamy o tym, nagle dostają jakieś, zaczynają się same atakować jeden drugiemu, chociaż to jest przyjaźń, żyje, to przechodzi, ale takie coś jest, coś jest na rzeczy, tak powiedziałam, z, z populacją, populacja u pierzastych jakaś jest dziwna, tak, także no próbują, próbują coś tutaj, <laughs> zakłócenia mam, ale nie szkodzi, przepraszam za to. Jak nie, o, jak nie gęsi, to telefon, technika i tak dalej. Dobrze, kochani, na tą chwilę mówię jak jest i będę takie krótkie nagrania też wstawiać. Zwracam uwagę, u nas jest gorąco bardzo, zwracam uwagę na informacje, oglądajcie, dowiadujcie się i nie bójcie się, nie bójcie się, myślmy o dobrym. Teraz ten przewrót cały, co ma się stać, to będzie takie apogeum, to wtedy będzie wolność. I inaczej. Nie ma innej drogi. Musimy to przejść. Tak. To, co w telewizji nie pokazują w żadnych, rozrabiają w U S A, czarni, demolują co się da, chcą od białych domu, domy, no bo mam z klientami, mamy kontakt, oni tam mieszkają, także no to jest katastrofa. Nie, nie myślę, że to dzięki Trumpowi, nie. To są gubernatorzy, którzy nie dopuszczają ani jego wojsk, które chcą już tam do tego stanu, do tamtego. I, a ci gubernatorzy to są z Deep State i oni przyzwalają, żeby rozrabiali właśnie i niszczyli co się da, żeby zakłócili, żeby ten chaos był utrzymany. Ale i to przejdzie. To przejdzie i ci, którzy to czynią, odbiorą swoje. Chaos u nich będzie. Na ten moment, kochani, my pracujemy dalej. Za chwilę musimy oczyszczać, odnawiać i tak dalej. I zgłaszajcie się. Tak jak mówiłam, nie narzekajcie, że, że jest, płacicie. To jest dla was, czynicie coś dla siebie w dobrym. Są zmiany. A żeby być zdrowym, żeby się dobrze czuć, żeby być wolną istotą, bez numeru niewolniczego, czego wam trzeba więcej? Od was zależy. My jesteśmy tutaj. Namaste, zostańcie zdrowi.